Dzień dobry, witam Was serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Widzę, że już powoli dołączacie do naszego webinaru. Dajcie mi tylko znać, proszę, czy, czy wszystko jest w porządku technicznie, czy jest dobrze widać i słychać. Z takich jeszcze organizacyjnych próśb mam taką prośbę, żebyście zadawały pytania na czacie. Ja przez cały czas prezentacji nie będę na te pytania odpowiadała, natomiast już jak skończymy, oczywiście jak się pytania jakieś pojawią, chętnie Wam odpowiem. No dobrze, wybiła godzina dziesiąta, nawet jeden, zaczynamy nasz webinar. Miło mi Was powitać. Ja się nazywam Agata Dawidczyk, jestem kosmetologiem i szkoleniowcem marki Organic Series i Derma Organic. Codzienną moją pracą to jest praca w gabinecie kosmetycznym, więc wszystkie zabiegi, o których opowiadam, wykonuję u siebie w gabinecie. Dzisiaj temat ciekawy, cera tłusta, łojotokowa, mieszana, trądzik. Czy to są określenia na jeden typ cery? Jakie są różnice? Jak odpowiednio pielęgnować taką cerę? Przyjrzyjmy się dzisiaj cerze problematycznej. A oto szczegółowy plan, o czym będziemy dzisiaj sobie mówić. Na początku przypomnijmy, troszkę opowiemy sobie o gruczołach łojowych, bo jest to wspólna cecha tych dwóch cer. Później następnie przejdziemy do charakterystyki cery tłustej, opowiemy sobie o błędach, jakie nasze klientki często popełniają w pielęgnacji takiej cery i dlaczego ją mocno zaostrzają. Opowiem troszkę o kierunkach działania naszego kosmetologicznego przy cerze tłustej, troszkę o zabiegach gabinetowych dla takich cer. Oczywiście opowiem o składnikach aktywnych w propozycji produktów do cery tłustej Organic Series i następnie przejdziemy do omówienia trądziku. I znowu o przyczynach powstania, o czynnikach, które zaostrzają ten trądzik. Wymienimy sobie rodzaje trądziku. Znów opowiemy o kierunkach pielęgnacji cer trądzikowych, zabiegi gabinetowe, składniki aktywne, które są nam potrzebne zarówno w pracy gabinetowej, jak i w pielęgnacji domowej. Troszeczkę o jak uzupełnić tą pielęgnację cer tłustych i trądzikowych. Przedstawimy taki najprostszy schemat pielęgnacji domowej i na koniec pokażę Wam kilka zdjęć efektów przed i po różnych zabiegach, jakie uzyskuję u siebie w gabinecie, pracując właśnie z takimi trudnymi cerami.
Obie te cery, i tłusta, i trądzikowa, to są cery problematyczne i mają one jedną wspólną cechę: nieprawidłową pracę gruczołów łojowych. Dlatego na początek zaczynam właśnie od przypomnienia, co to są w ogóle gruczoły łojowe i jakie pełnią funkcje. Gruczoły łojowe znajdują się na całej powierzchni naszego ciała. Nie ma ich tylko i wyłącznie na powierzchni dłoni i na podeszwach stóp. Najwięcej gruczołów łojowych znajduje się oczywiście w tak zwanej strefie łojotokowej, czyli twarz, szyja, plecy, klatka piersiowa. I tam jest ich aż od czterystu do dziewięciuset na jeden centymetr kwadratowy. Natomiast na reszcie ciała jest ich około stu na centymetr kwadratowy. Gruczoły łojowe pojawiają się już w trakcie życia płodowego, około piętnastego tygodnia życia i już wtedy pełnią ogromnie istotną funkcję. Produkują składniki mazi płodowej. No oczywiście wraz z wiekiem te gruczoły się powiększają, proces największego tempa ich rozrostu oczywiście przypada na wiek dojrzewania, dlatego właśnie u nastolatków cery tłuste i trądzikowe zaczynają się pojawiać. U kobiet wyraźny spadek gruczołów łojowych następuje w okresie menopauzy, natomiast u mężczyzn praca gruczołów łojowych jest bardzo intensywna przez większość życia i tak naprawdę u nich nie ma takiego wyraźnego, jeśli już ktoś rzeczywiście ma problem z cerą tłustą, mężczyźni, to u nich nie widać tego spadku, tak jak u kobiet w okresie menopauzy. Gruczoły łojowe mają kształt pęcherzykowaty, podobne, podobne są swoją budową do kiści winogron i one są zlokalizowane przy mieszku włosowym. One nie mają bezpośredniego ujścia do naszego naskórka, natomiast wydzielinę tutaj swoją przedostają do mieszka włosowego, natomiast wydzielanie sebum na powierzchnię skóry umożliwiają mięśnie przywłośne.